Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj nad ranem mieliśmy decyzję Banku Japonii w sprawie stóp procentowych. Nie zostały stopy zmienione zgodnie z oczekiwaniami. Konferencja prasowa zacznie się o ósmej trzydzieści. Następnie będziemy mieli ze strefy euro o jedenastej inflację konsumencką. Ze Stanów Zjednoczonych o czternastej trzydzieści pozwolenia na budowę domów i rozpoczętą budowę domów oraz o szesnastej raport Uniwersytetu Michigan w sprawie e, oczekiwań inflacyjnych e, i e, indeks Uniwersytetu Michigan. E, no i osiemnasta czterdzieści pięć wystąpienie szefa F E D z Dallas. Możemy teraz przejść do głównych instrumentów. Zgodnie ze środowymi oczekiwaniami e, doszło do spadków na kontraktach na indeks S and P pięćset. Wróciliśmy do wsparcia w okolicy dwa tysiące czterysta osiemnaście, potem doszło do odbicia. Możliwe, że odbicie, które mamy z, tutaj z tego dołka wczorajszego, jest korekcyjne i to jest część korekty w ramach fali czwartej. No i potem w dalszej perspektywie fala piąta. Dlatego mówię o tym scenariuszu pesymistycznym, gdyż lepiej być przygotowanym na jeszcze jedno cofnięcie, niż już liczyć na to, że będziemy mieli trwałe przełamanie tutaj tych ważnych oporów. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Na tym indeksie wróciliśmy do wsparcia w okolicy dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć. Nieznacznie ono zostało przekroczone. Widzimy, że dzisiaj rano doszło tutaj do ruchu wzrostowego. Ten ruch wzrostowy może być korekcyjny i w dłuższej perspektywie może się okazać, że jeszcze będziemy wracali na dwanaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, ewentualnie nawet na dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt, ale w dłuższym terminie powinniśmy ruszyć w górę i przekroczyć tegoroczny szczyt na poziomie dwanaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa punkty. Ten poprzedni był przekroczony w środę o czterdzieści kilka punktów. Teraz możemy zobaczyć, co się może wydarzyć na polskim rynku. Wczoraj mieliśmy oczywiście święto, więc możliwe, że będziemy mieli jakiś tutaj ruch do góry. No i jeśli byśmy mieli szybkie zakończenie korekty w Stanach Zjednoczonych, to wtedy myślę, że czekałby nas kilkusesyjny ruch wzrostowy, być może nawet z celem na poziomie dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt.
No i przechodzimy do sytuacji na euro-dolarze. Tutaj po decyzji Fed, a zwłaszcza po pierwszych słowach, po pierwszych kilku minutach konferencji prasowej o godzinie dwudziestej trzydzieści w środę doszło do poważniejszego spadku. <clears throat> Ta czarna świeca, o której tutaj mówiłem, powinna była skutkować tym, że wrócimy na ten dołek, że go przebijemy. Potem w dalszej perspektywie możliwy jest powrót na jeden jedenaście piętnaście. Tutaj możliwe jest jakieś odbicie, ale w dalszej perspektywie kilkusesyjnej powinniśmy jeszcze oczekiwać dalszych spadków. Poziom jeden dziesięć to może być cel tej przeceny z tego <clears throat> szczytu. To powinna być korekta wielosesyjna po wcześniejszych wielotygodniowych wzrostach i potem w dłuższej perspektywie na wykresie euro-dolara powinniśmy zobaczyć wzrost w rejonie gdzieś jeden czternaście, jeden piętnaście. <clears throat> Na wykresie dolara do złotego doszło do poważniejszego ruchu w górę. Przekroczyliśmy opór na poziomie trzy siedemdziesiąt osiem. W dalszej perspektywie oczekuję wzrostów kursu dolara do złotego. Możemy przekroczyć poziom trzy osiemdziesiąt dwa. trzydzieści osiem procent zniesienia całego tego ruchu jest w okolicy około trzy osiemdziesiąt sześć. Teraz przechodźmy do <clears throat> złota. Tutaj też analogicznie w środę już żeśmy, w środę wieczór żeśmy się cofnęli na tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Przekroczyliśmy tutaj to ważne wsparcie. <clears throat> Zmierzamy na tysiąc dwieście czterdzieści osiem. W dalszej perspektywie możliwe jest jakieś odbicie korekcyjne i potem trzeba się przygotować na to, że będzie kolejny atak na to wsparcie i jego przekroczenie. No i na koniec ropa. Na ropie <clears throat> dotarliśmy już do wsparcia w okolicy czterdzieści cztery piętnaście. Być może jeszcze tutaj te spadki będą dalej kontynuowane. Generalnie silne <clears throat> wsparcie jest między czterdzieści trzy piętnaście, czterdzieści cztery piętnaście. Próba przełamania tych wsparć nie powinna się udać, w efekcie liczę na poważniejsze tutaj wzrosty. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.